Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z FNAF TD, czyli nowej giereczki FNAF Tower Defense, słuchajcie, przepotężnej giereczki, oczywiście no nie tak nowej, ale jednak dla wielu osób, wiecie, nowej, no bo tak naprawdę no, bardzo dużo osób jeszcze nie zna tej giereczki, jak tak widziałem, pytałem, to wiecie, no to tak średnio, nie? Ale generalnie mamy, widzowie, westernowy evencik, który aktualnie no całkiem nieźle robię, za chwilkę będzie 10. poziom i mamy na to nawet nie wiem ile czasu dokładnie, no ale myślę, że całkiem jeszcze dużo czasu, mamy prawie 10 tysięcy westernowych tokenów i dlaczego w ogóle, widzowie, nagrywam znowu ten event? No bo mamy nowy week, że tak powiem, mamy do przejścia nowy tryb, czyli taki kapelusik, z tego co widziałem, jeszcze nie przechodziłem, bo chcę przejść razem z wami, także generalnie mamy tutaj taki oto teamek, no wiecie, taki losowy bym powiedział, nie wybierałem jakoś specjalnie postaci, myślę, że i tak damy radę bez problemu, także wbijamy, widzowie, i sprawdzamy nowy, nie wiem, czy to weekiem nazywać, czy to nowym po prostu jakby trybem. Zobaczmy, patrzcie, mamy taki kaktus, no i to już poprzechodziliśmy i tak dalej, ale mamy, widzowie, 4 dni na takim kapelusiku i zobaczcie, tutaj mamy na easy, na Nightmare'ze wiadomo więcej, mamy tak naprawdę po prostu coinów, ale może polećmy sobie na początku na harda i zobaczmy, czy ten nowy tryb nie jest jakiś o wiele trudniejszy, nie? Bo jak odpalę od razu Nightmare'a, to mogę się troszkę zesrać, nie? Wiecie, to może być po prostu tak trudno, że nie ogarnę, ale tak, mamy dwa exity, okej, i tutaj wychodzą ziomki, czyli po prostu idą tędy. Ej, no to jak dwa są, to i tak nie ma jakiejś większej różnicy, chociaż dobra, ej dobra, powiem wam tak, widzowie, to będzie trudne. To będzie jednak nawet trudne, ale jak dodamy Scotta, to damy radę. Patrzcie, mamy reanimated, jakaś reanimated chica, no nie wiem, taka dosłownie potężna chica, tak jak ta nasza w sumie, tylko że ta jest taka troszkę, nie wiem, jakaś bardziej creepy, nie? Więc dodajmy ją z tym TNT, dodajmy tutaj jeszcze jedną, dodajmy sobie jeszcze tutaj jedną, dajmy tak, na lasta nie, ja na firsta zawsze daję, tutaj nawet nic nie ustawiam w tej gierce, dajemy na maxa i teraz tak, range'a zwiększamy wszystkim, to na pewno, zwiększamy endo na obrażonka i teraz, widzowie, no tak naprawdę możemy Scotta troszkę wbić tutaj na wyższy poziom. Jak widzicie, postacie są dość grube, no i się wiecie, no mają dość dużo HP, więc tutaj animatroniki wcale nie są takie proste do pokonania, więc tutaj to już wygląda, wiecie, tak trudniej, nie? No to wiadomka, jest trudniej, ale co ciekawe, a bo mamy tutaj tylko ten entrance, dobra, to i tak idą do dwóch exitów, ale tak naprawdę nawet nie wyjdą. Wiecie, o co chodzi, tutaj totalnie nie mają na to szans, no bo po prostu brakuje im tego, o tutaj ziomeczka mamy poza zasięgiem, dobra, to dajmy go może tutaj. Znaczy, nie dojdą nawet do, wiecie, do jakiegokolwiek exitu, bo mamy tak ładnie to poustawiane. Tutaj nasza TNT Chica, 30 koła, dobra widzowie, 11 na 15, w tym momencie mam ulepszone wszystko, mogę dorzucić jeszcze plush trapa, nie wiem, endo, tak for fun, żeby po prostu sobie wydać pieniądze, no bo tak naprawdę nic mi to nie zmieni, to się nie stakuje, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to się nie stakują bonusy. Jak macie bonus na range'a, no to tak samo Na damage boosta, no to po prostu ten jeden bonusik działa na postacie i tyle. Nie da się tego zestakować. Na początku myślałem, że faktycznie się da w tej grze, nie? Bo wiecie, inna giereczka, nie patrzymy jak na TTD, czy tam inne gry, wiecie, jakiś TDS, tylko po prostu chciałem zobaczyć, jak to tutaj wygląda. No i faktycznie wygląda w sobie jak w TTD, że jakby bonusy się nie nakładają. Te same bonusy oczywiście, bo jak mamy tutaj range'a, tutaj mamy strengtha, znaczy no damage boosta i range boosta, no to wiadomo, że oba się nałożą, no bo to co innego boostują, nie? Nie wiem w ogóle, czy jest jakaś możliwość, żeby dodać na przykład w przyszłości takiego boostera, który by zwiększał prędkość ataku, nie? Czy może jest już w tej grze? Może jest, a ja o nim po prostu nie wiem. Może tak być. W ogóle nie wiem, czy macie taki vibik, ale jak patrzę na ten Wild West, dosłownie, na ten Dziki Zachód, widzowie, ten evencik teraz, no to dosłownie jakbyśmy mieli już październik, wiecie, i takie Halloween, nie? To naprawdę ma taki fajny klimat. Jak popatrzycie tutaj, to ciuchcia taka, wiecie, tak ciemno i w ogóle. Tutaj mamy lampkę odpaloną, jakaś wybita szyba, więc widzimy, że takie zaatakowane miasteczko na Dzikim Zachodzie, takie, wiecie, no już takie porzucone nawet bym powiedział. No i czerwony dywan do tego wszystkiego, także no mają tutaj, wiecie, mają rozmach tak naprawdę, mimo że pieniędzy nie mają, rozwalone całe, nie wiem, cała wioska, całe to miasteczko, no ale jednak dywan leży, także ładnie to wygląda. No ale naprawdę, jeżeli chodzi o taki klimacik, to bardzo przyjemnie się na to patrzy, podoba mi się. Dead Night Freddy, okej, czyli tu mamy faktycznie taką nockę, no i dosłownie ja to bym nazwał takim Halloween westernem, nie? Dosłownie, takim trąci, takim klimatem. No i ogólnie zobaczmy, czy wyjdzie. Dobra, wyszło. Nic specjalnego, bo 500 tylko western tokenów, ale widzowie, lecimy w kolejny tryb i tym razem myślę, że wybiorę Nightmare'a, no bo jednak Nightmare daje nam więcej expa, więcej tokenów, a wiecie, te tokeny westernowe to zbieram na Mangle, także tutaj na mangle <laughs> potężną. No i teraz tak, weźmy Nightmare na dzień drugi, zobaczymy, czy to w ogóle nie będzie za trudne. Może się okazać, że wiecie, że się wywrócę, ale dobra, spróbujemy. Jakby nie mówię, że od razu będzie najgorzej. Zobaczymy. Nightmare'ek to wcale w tej grze nie jest taki aż taki zły. Chociaż wiadomo, na niektórych mapkach to potrafi tutaj dowalić. Okej, szybko robimy tak. Na początku Frediego, tak myślę, tylko gdzie wychodzą? Tutaj, dobra, to dawaj tego Frediego. Tutaj dojeżdżamy. Dobra, kolejny Freddy, dawaj szybko Frediego, szybko Frediego, stary, dobra. Tutaj ogólnie mamy problem, bo one wejdą. Ale jakbym dodał Scotta szybko, no chyba nie zdążę ich rozwalić. Dobra, ale spokojnie, damy radę. Dajemy tutaj Endo, widzowie, dajemy Endo szybko. Okej, tutaj dodamy Endo. Widać, że Scott zawsze ratuje, nie? Jakby jak macie Scocika, gracie Scottem, zawsze, zawsze was uratuje. Nie będzie nigdy problemu, nie? Naprawdę, nigdy nie będzie problemu, żeby wygrać giereczkę. Dajemy tutaj plush trapa i teraz tak, ziomek ma takiego range'a, że wszystkich tutaj łapie. Okej, to mi się podoba. Tutaj Skocik oczywiście na wyższy poziom, 30 tysięcy jak najbardziej. No i na całą mapę mamy zasięg Scottem, nie? Patrzcie, to wychodzi dosłownie na całe miasteczko, na całe to nocne, halloweenowe, jak ja to powiedziałem, miasteczko, także ładnie to wygląda, wszystko fajnie działa. Dodajmy TNT Chikę. No i tak naprawdę, widzowie, kolejny, myślę, Nie dzień, tylko kolejna noc wygrana. No, na luziku myślę. W ogóle ta TNT Chica, znaczy ja to nazywam TNT Chica, ale mamy Tavern Chica, bije bardzo fajnie, nie? W sensie bardzo szybciutko. Te TNT lecą jak szalone, także to na pewno jest taka jedna z moich ulubionych postaci. Fajnie, naprawdę spoko to wygląda. Przypomina mi troszkę Chef Clockmana z TTD, że rzuca, wiecie, tymi TNT i zwiększa range'a. No ona nie zwiększa, ale Plushtrap zwiększa, także liczy się, bo jest obok niej, także myślę, że tutaj podobna sprawa. Dobra, zobaczmy, jaki będzie bosik na tej mapce. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona Bloxboom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZBLOX, aby otrzymać aż 10% zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support 24/7 na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Ale ta nocka nie jest łatwa, gdybym nie miał Scotta, to byłoby trudno. Musiałbym tutaj użyć Springtrapa albo czegoś potężnego, jakiejś innej potężnej postaci prócz Scotta, bo naprawdę jest trudno, no serio, tutaj totalnie odpalają się takie dziwne, wiecie, animatroniki, takie potężne. Na przykład chyba Showtime Puppet? Coś takiego, jakoś tak się nazywał. W każdym razie mega szybka postać, która... O, właśnie ta! Showtime Puppet, patrzcie, jak leci. Dosłownie, jeszcze sobie HP regeneruje, jak leci. Ej, dobra, to jest mega trudne. Co jest, widzowie? Normalnie, przegramy, patrzcie. Widzicie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe do przejścia. Co nas zaatakuje? A nie, nic, bo ja nie mam ustawionych <laughs> jumpscarów. Dobra, to musimy lecieć do lobby i musimy, widzowie, wziąć jeszcze lepsze postacie, czyli faktycznie western nocą jest naprawdę giga creepy, nie? Totalnie, totalnie szalony ten western. Co tu mamy w ogóle? Jakiś prezent się pojawia co chwilę, nie? Jak wywala z gierki, to pojawia się taki prezencik dziwny. Dobra, w takim razie, sorki Tavern Chica, ale ja muszę tutaj ogarnąć. Weźmiemy Crying Childa, żeby slowował i weźmiemy sobie, no właśnie tak myślę, bo mamy tego Plushtrapa, tego range'a zwiększonego. Niby spoko, ale zamiast tego Crying Childa mógłbym tutaj wrzucić Springtrapa, to wtedy mamy bardzo dużo obrażeń. I zamiast tego Freddy'ego, to po prostu wtedy Childa po prostu? Dobra, weźmy go może, czemu nie? Dobra, coś takiego i myślę, że teraz wygramy. Pokażę wam bosika, jak wygląda, i lecimy do kolejnej nocy. No tak to musimy już wygrać. Mamy boosty, mamy Slowa, Scotta i Springtrapa. No to musi wyjść, tak mi się wydaje, że wyjdzie. Dobra, jednak widzowie, zamiast, słuchajcie, Plushtrapa, wziąłem Purple Guy'a, żeby na początek coś zrobić, no bo jakbym nie wziął, to bym miał 3000 golda, 3000 dolarków, to bym nawet nie kupił Scotta, także musiałem wyrzucić, widzowie, naszego miśka, który robi pieniądze, nie? Więc tutaj trzeba było, no po prostu jakoś tak wybrać i zamiast niego Purple Guy'a, plus dodatkowo zamiast Plushtrapa mamy spowolnienie od Crying Childa i to jest mega OP, bo patrzcie, sobie tak przytrzymujemy i ten Showtime Puppet faktycznie jest o wiele wolniejszy. Mamy też Springtrapa, to on naprawdę robi duże obrażenia, no tak porównując ze Scottem, no to wiadomo, całkiem, całkiem, nawet chyba więcej od niego, no bo wiecie, jest szybszy, no ale Scott ma większego range'a, no to wiadomo, więcej złapie i jeszcze bije splasha, czyli kilku naraz, ten chyba też.
Właśnie nie wiem dokładnie, czy Springtrap bije, wiecie, tak kilku naraz? Chyba tak, chyba też bije kilku naraz. Tylko dlaczego jakby jest na pewno szybszy i na pewno podobne obrażenia robi, ale lekko większe, tylko że ten ma większego range'a, nie? Bo cooldowny 2, a tutaj wiecie, 0,6, no to zrobi więcej ataków. Aż słuchajcie o, no całkiem sporo, może 11 tysięcy bije, a ten bije 9300, także który lepszego splasha zrobi? No ten za bardzo nie może się wykazać, bo ten wszędzie wali, nie? Tym młotem, także Scott nawala wszędzie i dlatego no nie mogą się inni wykazać za bardzo, ale jak widzicie, takie tutaj otoczonko daje radę, takie wykorzystanie, wiecie, otoczenia. Tutaj daliśmy sobie ziomeczka, który spowalnia, tam też mamy, tutaj mamy Endo, wszystko jest boostowane, wszystko jest elegancko rozegrane. Twilight Chica aktualnie pada, patrzcie, mamy jeszcze westernowy prezencik, idealnie, to nam idealnie siadło, 20 expa, bo gramy Nightmare'a, pamiętajcie, że gram Nightmare'a, dlatego jest tak trudno. Gdybyście grali easy, no to zakładam, że nie trzeba było aż tak by, wiecie, nie trzeba by było aż tak kombinować i nie trzeba by było tak się spinać, ale robimy to na Nightmare'ze, widzowie, trzecia noc też na Nightmare'ze, także wszystko na Nightmare'ze. No wiadomo, pierwsza tam na hardzie, bo wiecie, chciałem zobaczyć, jak to wygląda, ale da się, na Nightmare'ze się da, z taką ekipą jak ja mam, no to wiadomo, jest okej. Mogłem wziąć Plushtrapa albo właśnie Crying Childa, więc albo spowolnienie, albo range większy i aktualnie wybrałem sobie spowolnienie, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie. I tak, dajemy ziomeczka tutaj. O, patrzcie, mamy Bounty Hunter i to jest 2 razy luck i 2 razy rewardsy, czajcie? Po prostu jak nam siądzie Western Present, to będziemy mega zarobieni, bo idealnie wtedy będzie po prostu, no mega dużo będziemy z tego mieli tak naprawdę. Dobra, robimy tutaj kolejne i teraz tak, ta Chica musi szybciutko być rozwalona, bo będzie lipa. Zróbmy tutaj szybciutko Scotta. Bez Scotta, widzowie, Nightmare to jest mega trudny, naprawdę, jest bardzo, ale to <laughs> bardzo trudny, to jest masakra. Dosłownie nas tutaj mega dojeżdżają, także bez niego, no to ciężko, albo bez jakiegoś Springtrapa. Jak macie Springtrapa, to okej, to wtedy dacie radę, ale bez tego to no krucho, widzowie. Jeszcze jak macie Crying Childa, to patrzcie, ładnie tutaj elegancko spowalnia i to tak naprawdę potężnie elegancko. To mi się podoba. Dodajmy kolejnego tutaj fioletowego ziomeczka, dobra, jest kolejny, na maksa, na maksa. Tutaj mamy Endo, dobra, i teraz myślę, że już możemy dobić tak naprawdę Scotta. Okej, mamy wszystko na maksa, potrzebujemy jeszcze Springtrapa, możemy tutaj dorzucić, wiadomo, więc dajmy ziomeczka, no tutaj niech sobie stoi i będzie spoczko. I tutaj damy jeszcze drugiego, no bo jak mamy te sloty, no to zużyjmy wszystko, wiadomo. I teraz tego ulepszymy, tam obojętnie kogo tak naprawdę. Aktualnie Midnight Freddy, no dajemy sobie radę, nie? Mamy tego Vengeful jakiś Foxy, coś takiego, nie wiem, taki dziwny ziomeczek. No dobra, bardzo szybki to na pewno, ale jeszcze szybszy jest Showtime Puppet, który się leczy, patrzcie. Nie dość, że leci szybko, to w czasie jakby się leczy, widzicie, to HP skacze mu tak, że troszkę obijamy, później jak chwila mija, to on się wyleczy i wiecie, trzeba szybko go dobić, to jest naprawdę mega szalone. Mamy też jakiegoś Sundown Endo, też fajnie to wygląda, naprawdę, te postacie, te animatroniki, ta noc jest naprawdę taka, wiecie, wymagająca, no zwłaszcza na Nightmare'ze jak się gra, wiadomo, dlatego gramy najtrudniejszy na odcinku, żeby było ciekawie i jest ciekawie, naprawdę tutaj dużo się dzieje, patrzcie, też mapka Cały czas się zmienia, nie? Właśnie to jest też fajne. To nie tylko mapka się zmienia, jeżeli chodzi o wejścia, wyjścia, tylko tutaj normalnie mamy, patrzcie, ten wagonik taki tutaj wywalony, a tam jest lokomotywa i normalnie z przodu. Z przodu mamy to tutaj, jest teraz rozłączone, czyli też jakby całe otoczenie na mapkach się zmienia i wiecie, możemy sobie obserwować, co tam się pozmieniało i tak fajnie, no fajnie jest na to popatrzeć po prostu. Dobrze jest to zrobione, bo się wszystko dosłownie zmienia każdej nocy. To jest super w tej grze, że są różne mapy tak naprawdę. I wiecie, właśnie nie mówię tylko o tym dywanie, po którym idą animatroniki, tylko po prostu o wszystkim dookoła. Wszystko dookoła jest zupełnie inne. To mi się podoba. To mi się najbardziej właśnie w tej grze podoba, że to no tak się zmienia. Z tego co wiem, to oni chyba z The House, coś takiego, tego Tower Defense'a korzystają, jeżeli chodzi, wiecie, o pomysły. Jest to taka inspiracja tak naprawdę, widać to. Tak samo, no jeżeli chodzi o FNAFa, wiadomo, no na FNAFie to raczej to się opiera, to akurat jest oczywiste. W sumie jestem ciekaw, czy oni mają takie prawa do tego, nie? Że sobie robią taką giereczkę z FNAFa i co na to, wiecie, co na to sam Scott tutaj, o ile w ogóle on jeszcze tym zarządza, bo ja tam się nie znam, ale słuchajcie, no mamy jego postać, więc nie wiem, no raczej by się nie rzucał, no to tylko o takie rzeczy to może się rzucić, wiecie, twórca Skibidi Toilet do twórców, <laughs> naprawdę, to tak z tego co widziałem. Ale jeżeli chodzi o jakieś inne gry, na przykład tutaj mamy tego FNAF Defense'a, chyba że się dogadali, ale może nawet nie. Wydaje mi się, że nawet nie. Po prostu zrobili sobie giereczkę w Robloxie i tyle i nawet nie potrzeba tutaj jakichś praw, no nie przywala się nikt do tego i to jest spoko. Patrzcie, dwa prezenciki, dobra, ale siadło, ale siadło. Western prezenty, jak widzicie, farma totalna. Jak wam się trafi Sheriff, Bounty Hunter, no to już w ogóle macie mega, mega dużo. Zawsze będzie mega dużo. Do tego jeszcze dusze doleciały, także super, wszystko ładnie siadło. I zobaczmy, jak wygląda na dniu czwartym. Ja to nazywam nocą, no bo w sumie bardziej taka nocka, nie? Ale tutaj mamy dzień czwarty, także to ciekawe. I zobaczcie, jak bierzemy sobie dzień pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, to tutaj są inne procenty na to, że dropniemy daną rzecz, więc faktycznie się to zmienia. A jak dam sobie na przykład harda, albo medium, albo easy, ok, czyli możemy grać na easy i mieć 4% tak samo jak na Nightmare'ze, tylko się zmienia Western Token i Expa, a tutaj to było jak? Bo jest pierwszy dzień, mamy Nightmare'a, nie? Tu się zmienia tylko Exp i Western Tokeny, a tutaj? Tutaj dosłownie jest to samo, więc tutaj, widzowie, najlepiej grać dzień czwarty. Na Nightmare'ze to macie najwięcej po prostu wszystkiego, jak tylko się da z Western Eventu. Dosłownie, wszystko macie na maksa wtedy. Także dzień czwarty, Nightmare to jest najwięcej, jak możecie wydusić z tego eventu. Tylko że tutaj jest trudno, no bo zobaczcie, mamy takie wejścia, że to naprawdę wygląda strasznie, nie? Zobaczcie tutaj. Dosłownie jak postawię sobie tutaj Purple Guy'a, okej, wrzucę go. Weźmy Endo, od razu go ulepszmy. I teraz tak, ja go od razu ulepszam, żeby wiecie, jakoś jakkolwiek tutaj coś zrobić, tylko że najlepiej by było w sumie ulepszyć Endo, wtedy większe obrażenia, wiecie, to lepiej nam będzie szło.
Okej, odpalmy tutaj ziomeczka. No, Purple Guy jest dobrym starterem, nie? Jakby ja tutaj <laughs> zmieniłem zdanie, faktycznie jest bardzo dobry. Tylko tam ktoś przechodzi do exitu, patrzcie, mamy problemy. Dobra, to szybko Scotta dodajemy. I ze Scottem raczej to wyjdzie, tylko mam nadzieję, że on nadąży, nie? Że on tutaj zdąży przywalić. Dawaj, dawaj, ziomeczku, dawaj, szybciutko, bij tam, bij tam na górze. No Midnight Freddy tam idzie, gościu. Co jest? Nie, do widzowie chyba nie damy rady tak po prostu, wiecie? Będzie jeszcze trudniej, będzie jeszcze ciężej cokolwiek zrobić. Tam lecą te ziomeczki, leci Foxy. Okej, udało się jakimś cudem ogarnąć. Mamy problemy, bo zobaczcie, że naprawdę tutaj jak szaleni lecą. Dostawmy może tego Springtrapa gdzieś tutaj. Nie wiem, czy ten Endo będzie tutaj łapał, ale nieważne, dajmy go może tutaj, niech sobie łapie tak dla pewności. 40 tysięcy, dobra, to tutaj zrobimy. Troszkę oberwałem, ale wiecie, za wolno to wszystko robiłem, tak mi się wydaje, że to właśnie przez to, że byłem troszkę za wolny, ale ogólnie, jak widzicie, raczej nam to wyjdzie. No Scott i Springtrap to jest mega połączenie. Purple Guy na początku, do tego spowolnienie musimy dorzucić, zapomniałem o spowolnieniu, dlatego tak ciężko idzie, wiecie? Tak mi się wydaje, że to przez to, że nie ma tego spowolnienia. Tutaj też możemy dodać tego Crying Childa, bo i tak mu nie zboostujemy obrażeń. Niech sobie slowuje ten początek, jak tam wychodzą. Albo, nawet jeszcze lepiej wam powiem, zróbmy tutaj go pod tym mostem i wtedy on będzie slowował. Dodawaj, ziomeczku, muszę cię ulepszyć, dobra. I wtedy patrzcie, slowuje też na górze i raczej nam nie przejdą. Mam nadzieję, że nie przejdą. O nie, ziomeczek przeszedł. No widzicie, także jest ciężko. Dobra, ja spróbuję to przejść i zobaczymy, jaki jest bossik. Dobra, widzowie, nie uwierzycie, co mi się trafiło. Dosłownie mamy najlepszy bonus w grze chyba. Mamy High Noon. I dosłownie High Noon daje razy 4 lucka i razy 4 rewardsy. Także mam nadzieję, że nam coś fajnego poleci. Zrobiłem tak, że na początku postawiłem Purple Guy'a tutaj i tutaj. Troszkę obili, postawiłem Scotta, dodałem Endo. Endo też wrzucę, tutaj wrzuciłem. I słuchajcie, no tak to wygląda. Dodatkowo Crying Child po środku. Jeszcze go możemy dać tak naprawdę... No nie wiem gdzie w sumie, bo tutaj łapię. Możemy dać go może tutaj, żeby jeszcze slowował na samym początku i jakoś to powinno wyjść. Oczywiście tutaj szybciutko Springtrapa ulepszamy i kolejnego też dajemy, myślę, że gdzieś tak koło tego wszystkiego, nie? Może nawet tutaj uda się go wsadzić. Dawaj, dawaj, ziomeczku. I też wyłączyłem autoskipa. Polecam wam na Night 4 uważać z autoskipem, bo naprawdę jest, no, jest problematycznie. Czy on tu wejdzie? Patrzcie, tak się pojawia. O, dobra, udało się. No i mamy to. W tym momencie wszyscy wymaksowani. Czy uda się przejść? Zobaczymy, ale jak się ma włączonego autoskipa, to widzowie, to widzę to słabo. Naprawdę, jest problem. Żeby grać noc czwartą, to na autoskipie raczej ciężko. Dlatego tutaj uważam, że no troszkę słabo wypada ten tryb, nie? Że jednak lepiej chyba ten Night trzeci na Nightmare'ze cisnąć, bo jest łatwiejsze. No zależy, jak kto woli, nie? Czy ktoś woli po prostu mega trudno i dostać jakieś nagrody potężne. No ja dostałem High Noona, widzowie, to będzie tyle rewardsów, że masakra, nie? W tym momencie, chyba że nie będę miał farta, bo to wiecie, to jest szansa, to zwiększa nam szansę i generalnie wszystko, no ale jak nie pójdzie, to tak czy tak nic nie dostanę. No teraz muszę na pewno wygrać, bo jakbym przegrał z takim bonusem, no to bym się popłakał, nie? Bo wiecie, mamy mega bonus i jeżeli teraz bym przegrał, no to tak, wiecie, smutno by było, nie? To <laughs> mega lipa by była. Także spróbujmy to wygrać. Mamy tego Purple Guy'a. O, jednego nie postawiłem? Nie, jest tam, bo to pod mostem jeden stoi. Dobra, zapomniałem. Także aktualnie wszystkie postacie, widzowie, mamy postawione. Zobaczmy, kto będzie bossem. Zobaczmy, co tu się wydarzy, bo to naprawdę jest mega trudna noc, zwłaszcza że gramy Nightmare'a, jak mówiłem, więc tutaj, widzowie, naprawdę jest potężnie. Dobra, widzowie, mamy Moonlight Mangle, jakkolwiek, no nieważne, jak zwał, tak zwał, słuchajcie, leci nasza lisica, że tak powiem, mechaniczna lisica. Zobaczmy, czy uda się ją pokonać. No mam nadzieję, że się uda. Dajmy może tego Purple Guy'a, bo ja przypadkiem w ogóle ciężko się tutaj niekiedy klika na te postacie, bo tak jakby chcecie jedną, a wam klika drugą, to jest takie męczące. Dobra, uda się, chyba się uda. Patrzcie, ile Springtrap nabił, nie? Nawet milion tutaj obrażeń, także naprawdę dużo trzeba było zrobić. 4 prezenty, 4 klepsydry. Ale dropik, widzowie, ale potężny dropik na tym Night 4 na Nightmare'ze. Jeszcze ten bonus.